Witamy na kanale Dzieje Nevendaar. Zapraszam do pierwszego materiału z nowej serii pod, o nazwie Arena A I. Dzisiaj już będzie multiplayerowo. Ze mną jest pan Pyrek.
Witam.
No i panie Pyrku, elfami na Undeada sobie zagramy. Zasady znacie z odcinka pilotażowego. Ja tu sobie wezmę statystykę do mocy, statystykę do, do pancerza i jako elf już tutaj mam również na szóstym poziomie dostęp do jakiejś specjalnej umiejętności rasy Przymierza Elfów, także będę miał delikatną przewagę. To to olać. No i reszta chyba nie ma znaczenia. Talizmany, coś tamtego. Także mm, niech sobie tam będzie byle co. I teraz tak, zmienię turę, żebyś ty mógł sobie wziąć jakieś umiejętności jeszcze. I przy, w międzyczasie mogę powiedzieć, jakie jednostki zostały wybrane przeze mnie.
No dobra.
A, i ile punktów tym razem daliśmy sobie na przydzielenie. W pierwszym pilotażowym materiale dałem tylko sześć tysięcy. W tym materiale mamy osiem tysięcy do wyboru. Oczywiście będziemy z czasem serię ewoluować na podstawie waszych komentarzy. W tym materiale po prostu się zastosowaliśmy do tego, żeby więcej punktów dać, żeby nie zapychać jakimiś wieśniaczkami. Chociaż i tak było ciężko i korciło wieśniaczką zapchać, ale, ale udało się w miarę dobrze to posklejać. Także mając osiem tysięcy punktów wykorzystałem tylko siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt i wybrałem Dzikiego Centaura za tysiąc pięćset, Niedźwiedzia Grizzly za, za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, Wilkora za tysiąc siedemset pięćdziesiąt oraz ten specjalny awans tego maga za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Jak ona się nazywała? Jak ona się nazywała? Ta, ta, ta tu. Księżniczka Burz, o. Taką armię. A jeżeli chodzi o Pyrka, który sobie teraz tam wybiera umiejętności, wziął sobie Króla Nieumarłych za dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, Upiora za tysiąc, Wilkołaka za tysiąc, Wampirzycę za dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt oraz Szkieleta Łucznika za pięćset. Tak to się prezentuje. Dobra.
No i wydałem wszystkie punkty, jakie miałem dostępne.
Tak jest, Pyrek całe osiem tysięcy równiutko wydał. Także ja cię atakuję i oddaję sterowanie na razie botowi z mojej strony.
No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Mhm.
No zresztą można byłoby siedzieć i wymyślać tę armię, ale no już troszeczkę się pośpieszyliśmy, żeby to chociaż nagrać, zobaczyć, jak to wszystko pójdzie.
Mhm.
Mhm.
Pewnie można by siedzieć, myśleć, jaką by armię sklecić, żeby było jeszcze fajniej.
Tak jest.
No. Widzę, że elfy koszą konkretnie tutaj.
No nie no, ta wampirzyca zaora niestety.
No ale no, znaczy to wiesz, do, do, do tej, do tej pory jak to szło, to elfy kosiły konkretnie, teraz tutaj jeden na jeden zostało.
No to zmniejszenie inicjatywy jest zbyt mocne. Mhm.
No ale to, że ona wysysa życie,
Chociaż nie. To nie wystarczy. <laughs> Musiałbym nie trafić.
no, na, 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 na styku bardzo.
No. I jeszcze na końcu się umiejętność Miśkowi odpaliła. Większe obrażenia i krytyki jakby co. Także nawet jakby się wyleczył na fulla, to i tak bym tym niedźwiedziem cię zone-shotował. To byłoby zabite. Dobra, także E V I wygrałem ja. Zobaczymy teraz, jak się to będzie prezentowało, gdy zagramy osobiście. Także teraz raz jeszcze przechodzimy do rozgrywki. Tym razem będziemy walczyć osobiście. Panie Pyrku, bardzo proszę.
No.
Dobra. No to co? Wilkora mamy. Hmm. Wampirzyca zmniejszała tylko inicjatywę. A to ja se zwajtuję wilkorem. Miśkiem bym chciał roztrzaskać ten pancerz. Mhm. Mhm, mhm.
Hmm. Kurde, to będzie za mało. Hmm.
<laughs> Co ty kombinujesz, panie, panie Pyrku?
Liczę, liczę sobie, co ja w ogóle tutaj mogę, co powinienem zrobić.
E, aha. Liczysz obrażenia. Czyżbyś już miał cios wampirzycą?
Hmm.
Nie, tym z przodu.
Jeszcze, jeszcze nie.
Niedźwiedzia klepiesz.
A, rozdysponowuję obrażenia.
Aha, liczysz na A O E. I teraz wampirzyca.
Ach, przeżyła.
Dobra, teraz uwaga, czy ja cię zaoram?
Księżniczka burz. <laughs> Teraz będzie za oranką.
Nie trafiło w upiora. Niedobrze. Paraliże. O!
<laughs> Poszło wypiora.
O!
A mógł łucznik uderzyć księżniczkę.
Tylko, tylko upiora nie mam jak ci zabić.
Mm. Czekaj, zobaczmy, czy ty...
W sumie teraz to będzie zależało, kto będzie szybszy z magów tak naprawdę już.
Aha, nie zabijasz i tak. A to... No się, no o kurw. No wiadomo, że ty będziesz szybszy, jak inicjatywę mi zmniejszyłeś. No to już nie wygram. Bo mi wampirzy są już za, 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 zaorasz resztę.
Hmm, no tak.
Bo inicjatywa pozmniejszana. Więc już nie ma opcji. No, musiałbyś nie trafić mojej tej.
No, to
No, no.
no już tak naprawdę no to wiemy, że wampirzyca jest po prostu O P shitem w tej grze.
Ale... Tak, tak, tak. No jest, jest. No dlatego taka, taką drogą też zrobiliśmy.
To, to jest widać. Ale no w zasadzie ten upiór mi tutaj z przodu troszeczkę uratował i to twoje chybienie, tak.
No. Ja chcę powtórkę. <laughs> Ja chcę jeszcze raz.
Znaczy to jest te, to jest właśnie z bogami R N G, tak. Bo gdybyś trafił tego upiora, no to myślę, że już miałbyś otwartą drogę do wygranej.
Eee. No, dobra, możesz oddać turę. Ja chcę jeszcze raz. No to, panie kochany, atakuj pan. Zobaczymy teraz, jak R N G wyjdzie. Przestawiłeś sobie króla na inne miejsce. No nie. <laughs>
<laughs> Tak było.
Oszust. Ej, mój wilkor nic nie będzie robił przez to.
Panie, to o to chodzi.
No nie, no to tak, to się nie dogadamy, panie, co? Aha, i tam jeszcze, mhm. Teraz ta moja <laughs> burzowa nic nie zrobi.
A to zobaczymy. Inicjatywa jest ta sama.
No, dobra, traf wszystko, sparaliżuj wszystko.
A
Wszystko sparaliżuj. U, u, nieźle, traf wszystko. Noż prawie dobrze, ale nie ma źle. Nie ma źle.
no.
Dlaczego ona wszystkich trafia tym zmniejszeniem inicjatywy? Wy mi opowiedzcie swoją historię. Zagryź to. Dobrze. Misio, a Azor, bierz ją.
<laughs> Za dużo tutaj jest obrażeń do zrobienia, żeby to wygrać.
<laughs> Nie wierzę, że to wyszło lepiej. Mimo iż Wilkor w pierwszej turze nic nie mógł robić. Dobra. Easy gierka.
No tutaj wyszło. Nie było chybienia w upiora i wilkołaka i poszło.
No i paraliże fajne też wyszły, no to, to też dobre.
No. No inicjatywa była też po twojej stronie, tak, bo jakbym przyatakował ci księżniczkę, to by nic nie zrobił.
Tak, tak, zgadza się.
To wszystko na styku, nie?
Mogłoby. Dobra. No to co? Panie Pyrku, myślę, że to jest dobry moment, żeby materiał zakończyć.
No.
No, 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 no. O, dzień dobry, drodzy sąsiedzi.
A to...
A co tam panowie porabiacie?
A dzień dobry.
A, a dzień dobry, panie Paździochu.
Co pan tu robi?
A, a dzień dobry, panie Paździochu. A co pan tu robisz?
A ja se idę, idę se, idę se oglądać. A co, a panowie, co tu robicie?
A my se gramy w mordę jeża.
A no my gramy se tu normalnie, testujemy nową serię, gramy, nagrywamy. A co?
A w co se gracie?
No w Disciplesy se gramy, Disciples dwa na naszym modzie, Dzieje Nevendaar, Zwiastun Mroku. Testujemy.
Uuu, to bardzo ładnie z waszej strony. A czy kanał twórców zasubskrybowaliście? I materiały polajkowaliście?
No jak nie, jak tak? No ja, ja swoim kanałem subskrybuję Dzieje Nevendaar, żeby wiedzieć, kiedy mam wejść i poczytać komentarze.
Panie, ja to tak samo normalnie w mordę jeża.
No to, no to ja pędzę oglądać nowy odcinek. Do widzenia, panie Bocze, panie Ferdku.
A do widzenia. Do widzenia, panie Paździochu. No to co? To się żegnamy również, także dziękuję bardzo państwu za uwagę. Ja byłem pan, pan Ferdek, znaczy pan, pan Skowron Piąty. Ze mną był pan, pan Boczek, znaczy Pyrek.
No, siema.
<laughs> No siema. No to na razie. Pozdrawiamy, polecamy. Na razie.